W Centrum Samorządowym w Szemudzie odbyły się dziś wykłady przygotowane przez Eugeniusza Pryczkowskiego i Gracjana Fopkę dla studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Uniwersytet Trzeciego Wieku gminy Szemud działa od początku roku. Studenci mieli dziś okazję wziąć udział w dwóch wykładach. Pierwszy z nich dotyczył martyrologii Kaszubów w czasie II wojny światowej.
Tak się składa, że w ostatnim czasie, w ostatnich latach intensywnie pracowałem nad publikacjami związanymi z wojną II światową na Kaszubach. Przede wszystkim oparte to jest na wspomnieniach jeszcze wtedy żyjących, już dziś bardzo nielicznie żyjących osób, bohaterów moich publikacji. I stąd jakby wypłynęła ta myśl, by poszerzyć jakby ten wątek, który tu jest bardzo szeroko opisany, przedłożyć go uczestnikom tychże spotkań, które tu przecież od nie tak dawna istnieją.
Drugi wykład poprowadził Gracjan Fopke, autor książki o historii Donimierza.
Teoretycznie miałbym opowiadać o swojej publikacji, natomiast jestem tego zdania, że publikację należy przeczytać, natomiast swoją prezentacją, swoim wykładem chciałbym zachęcić do czytania tejże książki, więc będę się starał poruszyć wątki, których do końca nie ma w publikacji, które są do końca nieoczywiste, a powinny być powszechne, mianowicie o tym, skąd tak naprawdę Kaszubi się wzięli, skąd my się wzięliśmy, skąd pochodzimy.
W dzisiejszym spotkaniu udział wzięło kilkadziesiąt osób.
Żyliśmy na całym Pomorzu od Wisły po wyspę Rugię, czyli daleko za Odrę. Pomorzanie to jest nazwa nam nadana przez naszych sąsiadów z południa, Polaków, byśmy dzisiaj powiedzieli. Kaszubi to jest nazwa etniczna, nasza, wewnętrzna. To my siebie tak samo nazwaliśmy. Kiedyś nazwa Kaszubi brzmiała niezwykle dostojnie. Bardzo to było dumne powiedzenie. Tak dumne, że książęta, którzy się w IX, X wieku, XI ukonstytuowali, ukształtowali w Szczecinie, natychmiast przyjęli do swojej tytulatury książę Pomorza, książę Kaszub.
Jesteśmy mile zaskoczeni, że seniorzy naszej gminy są tak aktywni. Jest to dzisiaj zakończenie drugiego miesiąca naszej działalności, a na niektórych wykładach się obawiamy, na przykład z powodu pogody, czy będzie frekwencja. Okazuje się, że musimy się martwić, czy starczy krzeseł dla tych słuchaczy, bo rzeczywiście no, dopisują, jeżeli chodzi o frekwencję.
Ja myślę, że to jest bardzo dobra forma właśnie integracji tej już starszej generacji naszych mieszkańców. W wielu miejscach na Kaszubach i pewnie gdzie indziej w kraju również takie uniwersytety trzeciego wieku są organizowane. Bardzo dobrze, że tutaj w Szemudzie także, ponieważ kiedyś to było trochę inaczej. Starsi mogą w ten sposób między sobą porozmawiać, a jeszcze posłuchać wykładów jak chociażby ten.
Podczas spotkania była możliwość, by zakupić omawiane książki z autografem od ich autorów.